Szybciej. Nie. We are die. Jest taka ta, tylko tam chyba nie, mog nie mogłem wejść. Słabo. Yy, do tej gry naprawdę są potrzebne dobre urządzenia. Od nowa cała cutscenka. Nie.
That was meant to be leftover supplies. I know I saw.
You know, I remember hearing you say that shit no less than fifteen hours ago. And I remember hoping, fucking praying for you to be right.
Dobra, poczekajcie, bo nie wiem, ile ja już nagrywam.
Believe
Żartujecie sobie ze mnie. <laughs> Ten film ma dopiero jedną minutę? Nie. Nie. Nie, to, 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 tego nie nagrywam. Czekajcie. Bo to tutaj naprawdę chyba nie powinienem wam pokazywać tego, tego co.
Gift shop strip leading to the dead with a maintenance shed with a map of all nearby entrances to the sewer system.
Nie.
Now, we can't use it as a direct exit since the headway to the pumping station off site's blocked off.
Nie, ale po co, po co, po co mi znów taka scenka?
Get around the pump. Now
Po co mi dali tą cutscenkę? Bo, słuchajcie, bo naprawdę zastanawiałem, poczekajcie. Main menu. Ha. Ha, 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 wszystko się... Co? Jak? Jak mi się wydaje, że mm, y, ta część tego to, to jest chyba tylko związana z Mego. Jeśli nie. Nie wiem.
Coś tutaj jeszcze jest? Co to jest? Ale coś tutaj jeszcze powinno być. Oprócz węgla. Bo powinno być jeszcze jakiś inny animatron. Bo tylko Mangle? Opłacałoby się w to grać, skoro to jest tylko Mangle? Nie no. Pobrałem tą grę ze strony, którą mogę wam pokazać. Patrzcie. Jest, y, to jest, y, no widzicie. Jest to Game Jolt.